Witajcie, oto czwarty odcinek G T K Domino Show. Dzisiaj, jak widzicie, mamy tutaj lukę w budowie, a ta luka jest celowa. Dzisiaj wyzwanie budowniczego. Polega ono na tym, że podczas przewracania się kostek należy uzupełnić lukę. No i dzisiaj yy, do stawienia jest pięć kostek, a trzydzieści trzy zostały postawione na szali, czyli yy, wszystko to, co jest za bramką, yy, liczy się właśnie od tych trzydziestu trzech kostek, czyli yy, piramida dwa D oraz yy, tamta taka część rozbiegowa. Pora odliczać. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No i zadanie wykonane. Jak widzieliśmy, tutaj bramka chyba nie do końca spełniła swoje zadanie, no ale cóż, to zależy od dobrego ustawienia kostki yy, pod baterią. A o jakiej baterii właśnie mowa? No, tej, która znajduje się w tej bramce. Jak taką bramkę zbudować? Cóż, najpierw musimy ją podzielić na dwie części. Pierwsza część to yy, część nieruchoma, yy, czyli taka zawierająca właśnie taki yy, klocek, yy, który musimy włożyć do yy, drugiego klocka z dziurkami. Yy, no i tutaj mam właśnie tę baterię, o której mówiłem. Trzeba ją przykleić yy, do naszej drugiej części. No i teraz yy, te dwie części połączymy, tak żeby yy, w tym miejscu, żeby grawitacja, grawitacja ściągała yy, część tam do dołu, właśnie w tej stronie, gdzie jest bateria. No i widzimy, że jeżeli bramka jest zamknięta, to domina nie przejdą, ale jeżeli jest otwarta, no to przechodzą. No cóż, nie ma tutaj za bardzo y, co ogłaszać teraz. No wiemy, że zadanie zostało wypełnione. Y, no tutaj, y, jeżeli ktoś jest zainteresowany ilością kostek, y, które dzisiaj się przewróciły, to ze stu siedemdziesięciu siedmiu y, plus pięć, które zostały dobudowane, mamy sto siedemdziesiąt cztery plus y, pięć.
No i widzimy tutaj, no ta bramka dopiero chyba nie spełniła do końca swojego zadania, jak widzieliśmy, no ale zadanie wykonane i domina przeszły, no to to się liczy. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam w przyszłym tygodniu na kolejny odcinek. Do usłyszenia.